Witam. No piesek już ma zrzucika. Już dobrze znalazłaś, tak. Co my tu mamy? Taki dość fajny. Dobrze, chodź, muszę cię pochwalić. Chodź, mordko. Dobrze, szukasz, dobrze. No, mamy taki fajny jeszcze. O, szóstak, ale jaki już grubszy. No, długi. Powiem wam, zróbmy takie ujęcie. I może gdzieś jakieś ładniejsze. O, niech będzie takie. Proszę. Ładnie się zachował, ani myszki go nie ruszyły. Tak, znalazłaś, chodź. Super, dobrze. Pewnie to już jeden z ostatnich zrzutów, jakieś śniegi zapowiadają, ale jeszcze chodzimy. Nie zawsze się udaje, ale zawsze coś się trafi prawie. No, odsłoń jeszcze. Okej. Super. Dzień zaliczony, może jeszcze coś się uda. Jeszcze parę godzinek przed nami. Zasłonisz wszystko i zadowolona modelka. Dobra, lecimy, hej.